Będziemy robić dzisiaj zdjęcie na pewno, bo Kioto jest piękne teraz. Jest w wielu miejscach momiji, czerwone klony. I powiem wam, wygląda to niewiarygodnie. O, nawet na głównej ulicy już są takie piękne jesienne kolory. Sporo momiji w sumie nawet. Momiji, no, nie jest nie tylko klony, ale też inne. Jest! Matsuya! Pamiętajcie, to jest tip na Japonię. Śniadanie w Matsuya. 500 jenów. Masz pełen zestaw śniadaniowy. Patrzcie, jaki secik fajny. Ryż, zupa miso, wołowinka, przystawki, sałatka, paróweczka i jajeczko. I to jest śniadanie za 16 zł. Czegoś takiego w kombinie nie dostaniecie. Jak jestem w podróży, to ja się na tym żywię po prostu, bo to jest najlepszy deal na mieście. Przejdziemy się dzisiaj w poszukiwaniu pięknych momiji. A na kolację spróbuję pójść do restauracji Fire Ramen. Na ognisty ramen. Kioto to jest taki japoński Kraków. Jest tutaj bardzo dużo zabytków. Kioto nie zostało zniszczone w trakcie II wojny światowej, więc naprawdę zostało tutaj bardzo dużo starej zabudowy, takiej nawet miejskiej, starych domów. No, już nie mówię o świątyniach, nie? Których są tutaj tysiące. No jest to kulturowa stolica Japonii, no. Miejsce, które absolutnie każdy z Was będzie musiał odwiedzić w trakcie waszego pobytu w Japonii. Bo inaczej to trochę dziwnie przyjechać do Japonii i nie byłem w Kioto, nie? What? Komyoin Temple. Założony w 1391 roku jako dodatkowy klasztor do Tofukuji świątyni. Super, zobacz, jak to wygląda. No dobra, wejdźmy do środka. Jeśli tak polecają. Zobaczmy, czy tu w ogóle jest jakiś momiji w środku. Ojej, jak to ładnie wygląda. Ikebana. To jest prawdziwy kwiat? Niemożliwe. O, jaki ogród ładny. Taki kamienny ogród z momiji. Tak, ten ogród jest nawet ładniejszy niż ten ogród Ryoanji. Ale niestety na momiji się nie załapaliśmy. Jeszcze za wcześnie. To drzewko się robi czerwone. Spójrzcie, Tu za wcześnie. To drzewo się robi czerwone. Okej, to było na ekstra. Ale ta róża pięknie pachnie.
No przygotujcie się, że w najbliższym czasie Instagram będzie zalany po prostu zdjęciami z Kyoto na moim koncie. Super miejscówka, bardzo ładnie. Idziemy dalej. A każda świątynia kosztuje 500 lub 1000 jenów. Więc wink wink. Jest brama wejściowa do świątyni, ale ogromna. Jeśli tu był jeszcze dookoła jakiś mur, to musiało wyglądać w starożytności niesamowicie. Otwierałeś wrota i wchodziłeś na ten plac i BUM! Gigantyczny pawilon, nie? A to robi wrażenie. Tak, nie będzie tak wyglądać jak na bilecie, to jest to scam. Patrzcie, jakie cudowne kolory. Cyk, F1, F1,4, let's go. Full power. Full power. Optyki. Piękne kolory. Wow. Widzicie to? O, tutaj tą czerwień krwistą widać dopiero. Zejdziemy bliżej zaraz, tam też tą dolinkę. Jeżeli wrócę do niego przed pójściem do Nanzenji. W ogóle w tej okolicy jest cała masa różnych świątyń, jedna za drugą <laughs> dosłownie. Cała ulica i tylko po dwóch stronach świątynia, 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 świątynia. <laughs> To będzie jeszcze widoczek. Gotowi? Ready? Momiji. No już pięknie. Jest ładna kapliczka. Tak festiwalowo przygotowali stragany. Krzesełka, że można było przycupnąć. Popruszone czerwono. Uhuhuhu. Wow. Tylko ta deska na środku psuje. Kurde, weź się przesuńcie. Przesuńcie tą deskę. Kto to postawił? Piękne jest. Ten pomnik mnicha też super. Zbudowany w 1975 roku z okazji 1200. rocznicy urodzin mistrza Kobodaishi. Okej. Najbardziej zapchane miejsce w Kyoto obecnie. Kiyomizu-dera.
Wow. Wbijamy do środka, bilet kosztuje 400 jenów. Świątynia Kiyomizu jest to jedna z najstarszych świątyń, najważniejszych świątyń w Kioto. Powstała jeszcze przed proklamowaniem tutaj stolicy. Znajduje się na wschodzie Kioto, tuż przy wzgórzu. Jest na takim wzgórzu tutaj postawiona. Zbudowano ją przy wodospadzie Otowa i do tej pory jest to źródełko. To jest takie małe źródełko. Sama nazwa Kiyomizu oznacza czysta woda. Kiyomizudera to jest świątynia czystej wody. Zajebisty widok na miasto. Ładny bilet. Jesienny. Tutaj widzimy przepiękne momiji z Kiyomizudera. Naprawdę robi to wrażenie. Jest bardzo dużo czerwonych kolorów już. Mimo że jest wczesna jesień i normalnie później robi się momiji tutaj w Kioto, to w tym roku bardzo wcześnie możemy je podziwiać. Jest naprawdę super. Kiyomizudera jest jedną z tych świątyń, gdzie naprawdę warto przyjść oglądać kolory jesieni, aczkolwiek trochę za dużo ludzi. <laughs> Trochę za dużo ludzi to mało powiedziane. Jest dużo wycieczek szkolnych, co powoduje, że jest taki tłok po prostu. Jak przyjeżdżasz do Japonii jesienią, to koniecznie połowa listopada mniej więcej, żeby oglądać takie widoki właśnie. Japonki piękne. Dobra, no może też i oglądajcie Japonki w takim razie. Co kto lubi. Dla każdego coś miłego. U mnie zawsze jest różnorodno. I tutaj też jest, o kurde, pięknie. <laughs> Akurat teraz wleciało słońce tutaj. Czy na to? Zobaczcie, jak jest cudownie teraz podświetlone. O! Tak skrzypi jak w zamku Niedziodzio. A, to tu mamy te momiji z ogrodem kamiennym. Super. Bardzo mi się podoba. Z drugiej strony trochę YouTube'a nie ogarniali wtedy. Teraz to już ogarniają, wiedzą co jak. Wtedy nie wiedzieli, co to jest.
Ale jest jeszcze jedna świątynia, którą myślę, że możemy dzisiaj zaliczyć. Eikanji, która powinna być otwarta za jakieś pół godziny, 45 minut, w wersji z podświetleniem tych momiji, ogrodu. Co podejdziemy, zobaczymy, czy jest faktycznie bardzo ładnie. To są stare akwedukty Kyoto. Super zdjęcia można tu zrobić. To jest taka popularna instagramowa miejscówka dla wszystkich influencerek. A można wejść w te tunele tutaj, nie? I robisz sobie foteczkę, jak w tych tunelach zawsze jest kolejka. Przy dobrym świetle super to wygląda. O, dzisiaj, widzowie, macie najpiękniejszy stream tego miesiąca, bo nie wydaje mi się, żeby udało się przebić te widoki w tym miesiącu już. Czy to jest w górach? Nie, nie jesteśmy w górach. Jesteśmy u podnóża góry, która zamyka Kyoto ze wschodu, ale jeszcze nie jesteśmy wysoko w górach. To jest naprawdę bardzo nisko w sumie. Jest podwyższenie lekkie, ale to wciąż jesteśmy w mieście. Tak, japońskie kobiety nie starzeją się, one transformują, tak. Na wyższy poziom, super Japonki. Niektóre świątynie się otwierają właśnie tak w trakcie różnych specjalnych eventów, gdy na przykład są sakury piękne albo momiji, tak? To otwierają się w nocy, znaczy w nocy wieczorem, po zmroku i są zainstalowane duże reflektory, które podświetlają te drzewa. I wygląda to no, naprawdę przepięknie. Kiyomizu-dera też tak ma. W drugiej połowie listopada będzie light up. Będą podświetlone momiji. I myślę, że wtedy też warto się wybrać. Yo! Chyba normalnie wbijamy. Żeby spierdzielimy. Wow, ale to pięknie.
スタンプをさせていただいております。お手元にご準備の上お進みください。ではお使いいたします。
Dziękuję. Sugoi. O, ale pięknie. Ale cudownie. Okej, widzowie, cykamy foto. Co za drzewa? No to są klony japońskie. I powiem wam, że jest jeszcze piękniej niż gdyby były wszystkie czerwone, ponieważ jest cała gama kolorów. Zielony, żółty, pomarańczowy. Jeszcze piękniej wygląda moim zdaniem, niż gdyby wszystko było na czerwono. Jest jakaś magia w tym. Naprawdę. 600 jenów kosztowało wejście do tej świątyni. O, piękny ołtarz.
Cudownie. Patrzcie, jak to pięknie. Złoty ten ołtarz w środku. Z posążkiem bogini. Cudownie. Patrzcie, wszędzie te złote kolory, jakie bogactwo. Zapisujcie sobie, świątynia nazywa się Enkaido. Jak przyjedziecie tutaj w listopadzie, tak gdzieś 10-20 listopada, to się załapiecie na takie właśnie widoki. Co lepiej wybrać, Momiji czy Sakury? Trudny wybór. <laughs> Sakury są bardziej rozrywkowe, bo są te pikniki, wszyscy robią hanami, imprezują, piją. Jest taki bardziej festyn. Piękne widoki są, oczywiście też. No jest bardziej rozrywkowo, nie? Pięknie jest, ale też i porozrywkowo. Natomiast Momiji to bardziej dla zdjęć, dla widoków, no bo tutaj nie ma jakiegoś festynu do tego, nie ma hanami, coś w tym stylu hanami, że się siedzi pod tymi drzewami i chleje. Chyba że jesteś degeneratem streamerem. Więc troszkę inaczej jest. Jest bardziej pod fotografię, wydaje mi się tylko. Nie ma tego całej otoczki zabawowej, rozrywkowej. Patrzcie na to. To jest crazy. A nie wiem, czy będziecie, nie wiem, czy to będzie widać na streamie, ale kurde. Jest przed nami staw, w którym się odbija Momiji. Z tyłu jeszcze jest ta pagoda, jakby. Tu jest numer 1 spot. To jest numer 1 spot tutaj. No, musimy zrobić z telefonem i kamerą. Numero uno. Tak, jest wodospadzik. No mówię, no wszystko się odbija w tym stawie. Wygląda to niewiarygodnie. Czy Momiji ma jakąś tradycję? Znaczy, już od dawna, w starożytności Japończycy kochali oglądanie pięknych kwiatów. To już arystokracja spędzała tak czas wolny w swoich pięknych ogrodach na oglądaniu właśnie kwiatów sakury, klonów czerwonych, na oglądaniu księżyca. W zależności od sezonu, co innego było do podziwiania.
Idziemy teraz na Fire Ramen. To jest dość popularna knajpa, głównie wśród turystów. Ona była zamknięta w trakcie pandemii, więc nie udało mi się tam pójść, gdy byłem w Kioto kilka razy w poprzednich dwóch latach. Ona jest mocno nastawiona na turystów, bo bardziej chodzi o show. Dlatego zamknęli chyba, bo żaden Japończyk tam nie chodził do tej knajpy. Oj, usiądziemy. Kurde, jakie puste autobusy są. Luksus. Okej. Nikogo tu nie ma. Sam jestem w autobusie. Ty. Jestem sam w autobusie, nikogo tu nie ma. Bez kitu. A teraz idziemy na Fire Ramen. Ramen, który chciałem spróbować już kiedyś, ale za bardzo wtedy jeszcze się nie dało, bo było wszystko pozamykane. Pan prowadzi tą ramenownię 37 lat i robi prawdziwe show. Fire Ramen.
Side.
Proszę nie dotykać miski z ramenem i poczekać chwilę. Okej.
どこどこどこ。
<laughs> Kamera. Prosimy, by nie opuszczać swoich miejsc i nie uciekać, ponieważ siedzenia pobrudzą się olejem. Prosimy również nie krzyczeć i nie Prosimy nie zdejmować fartucha.
Okay. Okay.
Proszę schować ręce za plecy oraz usiąść, podchylając swoje ciało do tyłu.
Okay.
Let's go!
Sorry, please don't touch you up here again.
O ho ho! Okej, cieplutko. <laughs> Cieplutko było. Spociłem się. Taki przypalony smak trochę. Ciekawe dlaczego. Ile porcja? 1300 jenów za ramen. Plus jeszcze wziąłem ryż i pierogi, bo jestem głodny. Łącznie 1800. No, okej, cena. Trzeba przyznać, że ten ramen ma bardzo specyficzny smak przez ten płomień, nie? Czuć taki węgiel trochę. Nie przeszkadza mi to. Nawet dodaje to uroku, bo jest unikalny smak. Restauracja ewidentnie jest pod obcokrajowców. Ze względu na to show. Mało tam Japończyków pewnie przychodzi. Dlatego też się zamknęli na czas korony. Bo no cenowo no to jest drogi ramen w sumie. I raczej Japończyk tak nie będzie tu przychodził regularnie, żeby zjeść taki ramen. Głównie tu przychodzą, wydaje mi się, turyści.
Fajnie. Yo. Zajebiście to wygląda. Elegancko, widzowie. Dobra, dzięki za dziś, trzymajcie się. Tak wygląda mój autokar. Jadę do domu. Cześć.